Wmówiono wam, że nowoczesny mężczyzna ma być w kontakcie ze swoimi emocjami, że ma płakać na filmach i zwierzać się ze swoich lęków. Chcecie zobaczyć, jak kobiety reagują na to w prawdziwym życiu? Patrzcie.
Выглядишь как казино. Я сильно задолжал, но
Po prostu chciałam być księżniczką w związku z nim, ale nie wyszło, bo on też chciał być księżniczką. Słyszeliście? On też chciał być księżniczką. To jest wyrok śmierci dla pożądania. Kobieta jest naturą emocjonalną, jest zmienna jak pogoda i ona ma do tego prawo. Ale jeśli ty, mężczyzna, też zaczynasz być zmienny, fochasz się i robisz dramę, to stajesz się jej konkurencją. Dziś wyjaśnię wam, dlaczego emocjonalny facet nie daje kobiecie bezpieczeństwa i dlaczego musisz być skałą, o którą rozbijają się jej fale. Punkt pierwszy. Bezpieczeństwo to przewidywalność. Wróćmy do podstaw. Czego ona szuka? Ona szuka uziemienia. Jeśli wpada w histerię, jeśli ma gorszy dzień, ona sprawdza ciebie. Czy ty też zaczniesz panikować? Czy ty też zaczniesz krzyczeć? Jeśli wybuchasz gniewem na kelnera, bo zupa jest zimna, w jej oczach jesteś dzieckiem. Emocjonalny facet jest nieprzewidywalny, a nieprzewidywalność to brak bezpieczeństwa. Kobieta nigdy nie zrelaksuje się przy tykającej bombie. Będzie cały czas spięta. A spięta kobieta to kobieta, która nie chce seksu i nie szanuje swojego partnera. Twoim zadaniem jest bycie skałą. Fale uderzają, robią hałas, ale skała stoi w miejscu. To daje jej spokój. Punkt drugi. Jeden wybuch przekreśla wszystko. Budujesz zaufanie latami, ale wystarczy jedna sekunda braku kontroli, żeby to spalić. Jeden pijacki telefon z płaczem, jeden wybuch zazdrości, jedna niekontrolowana agresja. I tu ważna uwaga, panowie. Często mylicie bycie groźnym z byciem agresywnym. Agresywny jest ten, kto traci panowanie. Rzuca przedmiotami, wrzeszczy, szarpie się. To oznaka słabości. To domena przegrywów. Silny facet ma pełną kontrolę. Musisz być zdolny do użycia siły. Tak. Musisz być niebezpieczny, by móc obronić rodzinę. Ale użycie tej siły to absolutna ostateczność. Kobieta czuje się bezpiecznie przy facecie, który ma miecz, ale trzyma go schowanego, a nie przy wariacie, który macha nim na oślep. Punkt trzeci. Stoicyzm.